Moda na Robola, odcinek 1500 100 901. Wojtek, gdzie tak pędzisz? Chciałem szybko wejść do centrum dowodzenia, ale widzę, że na drzwiach jest kartka zamknięte. Sprawdźmy to. No kto by pomyślał, zamknięte. Chodź, zaczekajmy tutaj. No coś ty, nie jadłem śniadania. A na co miałbyś ochotę? No proszę, na przykład taki plasterek farby olejnej, ale ten tu wygląda na przeterminowany. Bo trochę zalatuje i kruchy, wolę lejące się. Zaraz się przebiorę w roboczy skafander. Transformacja. Robol, aktywacja. Hej, Zuzia, jak skończymy robotę, jeśli tylko my pracujemy? Hehe, Wojtek, nie martw się, wkrótce ma przyjść Ola. No mam nadzieję, a ciekawe co z Tomkiem. I, w ogóle, jak się mają te wszystkie cokoły, zaraz sprawdzę. No, dobry pomysł. Przykleiłem się zaprawą do podłogi. Może szpachelkę, czy wolisz dłuto i młotek? Po namyśle, może jednak uda mi się odkleić dźwięk rwanych spodni. No tak, oderwał mi się krok od spodni. Trudno się mówi. Tak, zszyję się. Zuzia, ty znowu z tą chemią? Przecież wiesz, że to niezdrowe. Muszę naostrzyć to dłuto. Może mi się do czegoś przydać. Tak, ostre zawsze lepsze. I mniej boli. Ile jeszcze? Już prawie gotowe. A po co ci teraz dłuto? To na wypadek, jeśli przyszedłby Tomek i chciał se cokoły porozwalać. No, pięknie. To ja pójdę odwiedzić boniowanie. Ciekawe, co z nim. O, cześć Ola. Cześć. O, miło, że wpadłaś. Widzę, że praca nad porozwalanymi cokołami wre. A co to za deska? To jest mój przyjaciel, pan Drewno. Przywitaj się z Zuzią. Cześć. No, witam. Zaczynam się martwić. Jak Wojtek zareaguje na stan boniowania? Tam są ważniejsze rzeczy. Idę pobawić się jeszcze chemią. Ach, to było cudowne, ale mi się w głowie kręci. Wow, uwaga na stopień. Rany, kto tego tu tyle nawalił?
Ojej, to straszne. Więc ty też zauważyłaś. Widocznie przyszedł tu w nocy i rozpierniczał. No nie, ja tego nie wyrobię, jak to możliwe, jak on mógł? Kłe, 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 chlip. Dosyć, zrobię dobry użytek z tego dłuta. Trzask, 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 trzask. Padł na glebę. Wojtek, nie, nie rób tego, proszę, nie. Ola, nie denerwuj się na Wojtka, on naprawdę nie chciał. Lepiej daj mi spokój, muszę do toalety. Prych. Ola, uwierz mi, toaleta jest drugie drzwi na prawo. Serio? No tak, a już zastanawiałam się, co za krety zamontował lustro weneckie w kiblu. Mam złą wiadomość, zamknęło się. O, Tomek, miło cię widzieć. No cześć. Bach, auć, to bolało, dlaczego po twarzy? Ała, zostaw moje szkła kontaktowe, za jedno mi wychodzi więcej niż te nasze słynne 4000, no i widzisz, muszę nowe kupić. Ola, cześć, wróciłem. No witam, właśnie łatamy twoje dziury ze wczoraj. Niele nam idzie, przyłączysz się? Ja dzisiaj nie przyszedłem tu łatać. A co, znowu będziesz rozłupywać? Ano to ja się poddaję. A tak w ogóle, Wojtek się zabił, w końcu mu się udało, że też nie zdążyłem mu pogratulować. Wygląda to na ekipę kremacyjną, chyba po niego przyszli. Całkiem możliwe, może byś przemówił Wojtkowi do rozsądku, żeby nie obijał się tak cały dzień. Dobry pomysł, może to go postawi na nogi, ale najpierw przejdę się i przeprowadzę kontrolę jakości. Hehe, już ja zadbam, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik. Od czego by tu zacząć? No tak, schody, przecież to najważniejsze, tup tup tup. Zwróćmy uwagę na poręcz. O, stan idealny. Cokół do doróbki, tu trzeba wyłupać, w ogóle wszystko najlepiej ściąć na płasko. Zuzia, powiedz Wojtkowi, że jestem. Hej Wojtek, mam dla ciebie wiadomość. Tomek wrócił, jest teraz na górze i maluje odkruszone rogi brązową farbą olejną. W ogóle trzeba się wszystkim zająć. Wstawaj. I dopiero teraz mi mówisz. Niesamowite. Tomek, wróciłeś do boniowania? Zią, zią, hehe, nie zbliżać się. Dlaczego tak bronisz tego miejsca? Zią, zią, zią. Nic nie powiem, haha. Relaks, Tomek, zachowaj sekretną broń na specjalną okazję. Tomek, ten tutaj wygląda na czysty, po co go skrobiesz, haha, wara. To ja lepiej nie przeszkadzam, o rany, serio lepiej się do ciebie nie zbliżać.
Wojtek, chodź na górę. Tak, padam z sił. Tak w ogóle, podobno gdzieś tu wmurowano jakieś zwłoki, dokładnie tu, za